W Codzienniku Artystycznym wezwanie do artystek i artystów o zgłaszanie prac do wystawy Jasiński and Friends. Jeżeli masz wykształcenie artystyczne, wyrazistą osobowość, uprawiasz malarstwo, rysunek lub grafikę, to napisz do nas. Wystawa Jasiński and Friends wraca po kilkuletniej przerwie. Będzie to już ósma edycja. Ale pierwszy raz w nowej lokalizacji i w nowym składzie kuratorskim Dominik Jasiński i Dominik Zieliński. Zgłoszenie zawierające biogram i zdjęcia trzech wybranych prac należy przesłać na adres friends@totuart.com do 10 kwietnia 2025. Nazwiska osób zakwalifikowanych do wystawy zostaną ogłoszone na stronie Galerii i Domu Aukcyjnego ToTuart 18 kwietnia. Wystawa poprzedzona będzie wernisażem w poniedziałek 2 czerwca 2025 i potrwa do 27 czerwca. Towarzyszyć jej będzie katalog w wersji drukowanej i online. Natomiast w sobotę 28 czerwca o godzinie 17 prezentowane na wystawie prace będzie można wylicytować na specjalnej aukcji odbywającej się jednocześnie na żywo w Galerii i Domu Aukcyjnym ToTuart w Centrum Praskim Koneser oraz online za pośrednictwem portalu aukcyjnego onebid.pl. Codziennik też tam będzie, przyjrzymy się tym pracom. Czekamy więc na Twoje zgłoszenie.